trzydzieści tysięcy złotych na promocję powiatu wejherowskiego. Tyle otrzymał klub sportowy Gryf z wejherowskiego Wzgórza Wolności. Piłkarze poprzez rozegrane mecze odbywające się w drugiej lidze zdaniem starosty skutecznie promują powiat.
Jest najbardziej znaną drużyną z tego terenu. Aktualnie występuje w drugiej lidze. Obszar tej drugiej ligi to jest cała zachodnia i południowa Polska. Dzisiaj na Śląsku wszyscy na pewno wiedzą już, gdzie jest Wejherowo. Nie tylko od czasu przegranego przez nich, przez Górnika Zabrze meczu z, w Pucharze Polski z Gryfem. Natomiast e, kiedy te rozgrywki odbywają się już kolejny rok i co drugi tydzień albo jakaś drużyna ze Śląska gra tutaj u nas, albo Gryf występuje na Górnym i Dolnym Śląsku, bo również i Dolny Śląsk w zakres tej ligi wchodzi, więc jest to na pewno bardzo duża promocja.
Uzyskane pieniądze mają usprawnić utrzymanie drużyny w drugiej lidze. Jak twierdzi prezes klubu, dla żółto-czarnych są niezbędne.
Na utrzymanie drużyny, na bieżące utrzymanie drużyny, tym bardziej, że e, mamy w tej chwili e, niedobór pieniędzy w, w budżecie i dobrze je spożytkujemy, dlatego że mamy dużo, dużo e, wydatków łącznie z utrzymaniem stadionu. To konkretnie na drużynę, czyli na pensje piłkarzy, na wyjazdy, na y, masażystów, lekarzy, na wszystko, co jest potrzebne, żeby funkcjonować w, w drugoligowym klubie.
Przypomnijmy, że w styczniu tego roku klub sportowy Gryf stracił swojego głównego sponsora, czyli firmę deweloperską Orlex.